Moi drodzy, gdybym nie był siwy, to bym przed chwilą osiwiał. Karolina, jutrzejsza finalistka.
Oj,
Walka była bardzo...
to jest mój karp.
Tak, z tyłu chłodzimy karczek. Walka była długa, uciążliwa, trudna, zawodniczka dynamiczna, silna, bardzo silna.
Dynamiczna też, no.
W dniu wczorajszym zrobiła manewr, gdzie wyciągnęła zawodniczkę do góry, wyniosła i wbiła ją głową w matę.
Tak, w głowę. Centralnie, no.
Tak, no po prostu.
Dużo nielegalnych technik ogólnie.
Tak jest, ale
Dzięki którym też łatwiej było mi wygrać, wiadomo. Dziękuję jej bardzo.
tak jest, bo do ostatniej chwili mieliśmy o tak zwany włos i gdyby ona nie sfaulowała, prawdopodobnie byśmy nie weszli do finału, ale nieważne, zwycięzców się nie ocenia.
Tak.
Karolina, zwyciężczyni, chcesz coś powiedzieć?
No, dziękuję wszystkim, którzy kibicują. Dziękuję kadrze tutaj za wsparcie i co, byle do jutra.
I jutro finał! Jutro finał z Amerykanką. Pozdrawiamy!
Pozdrawiamy, dzięki.